Znani, ale nieznani. Dzień dobry Państwu. Gościem jest Katarzyna Sylwestrzak, Impresja, czyli liderki. Znakomite tytuły, znakomite przygody, znakomite wyjazdy. No, barwnie Ci się układa ten temat. Nie spodziewałaś się chyba na początku, że to będzie tak piękny temat, tak piękna przygoda Twojego życia?
Nie, nie spodziewałam się. <laughs>
<laughs> Znani, ale nieznani. Nie mówimy teraz o Twoich tytułach, nie mówimy o zawodach, które się zbliżają, nie mówimy o Twoich planach, które są, o Twoich tytułach Mistrzostwa Polski, ale o Tobie trochę dzisiaj. A pochodzisz z Płocka?
Tak, jestem rodowitą płocczanką.
Tu się urodziłaś w tym mieście. A jak to miasto się rozwija od Twoich lat dziecinnych? Jakie to było miasto oczami takiej kilkuletniej Kasi? <laughs>
Kasia biegała cały czas po mieście. <laughs> Uwielbiałam cały czas poznawać zakątki miasta. To jest rzeczywiście chyba takie, co pamiętam. Cały czas byłam w ruchu i to może to. Mieszkałam na Skarpie, więc
Działo się.
działo się. Stamtąd mogłam wszędzie dotrzeć bardzo szybko, więc autobusy nie były mi potrzebne. Do centrum miasta czy wszędzie poruszałam się na pieszo.
Mhm.
Trzecie liceum, moja szkoła, też poruszałam się na pieszo i może tak już mi zostało, że wszędzie biegiem.
Aha.
<laughs>
Czegoś ci żal z tych lat dziecinnych? Z tych lat nastoletniej Kasi?
Znaczy,
Coś fajnie wspominasz? Coś, co mogłoby wrócić?
myślę, że nie musi wracać. Cały czas tworzymy, coś jest nowego. Kiedyś brakowało nawet właśnie takich zespołów i może dlatego też w tym kierunku poszłam. Ja musiałam szukać pewnych styli tanecznych poza naszym miastem, bo w Płocku nic nie było. Tak naprawdę ja rozpoczęłam cheerleading i tutaj taki temat właśnie jak cheerleaderki to nie było w ogóle czegoś takiego.
Mhm. Czyli biegasz po mieście i widzisz, żadnego zespołu nie ma, abym tak chciała, nie mam gdzie zatańczyć.
Nie ma żadnego zespołu. <laughs>
To skąd się wziął u ciebie taniec? Przecież jesteś profesjonalistka, układasz choreografię, no to jest coś niesamowitego. I to układasz w kilku rodzajach cheerleadingu.
Może właśnie dlatego, że różne rzeczy mnie interesowały przez ten czas.
Także... Aha. To jak to się zaczęło?
Jak byłam maluchem, to trafiłam do Petrolinek, do zespołu dziecięcego u pani Kapuścińskiej.
A, było coś tak, tak.
Fantastyczny czas.
Dużo występów, to był duży zespół, fajnie zorganizowany i tam nauczyłam się jakby takiej organizacji pracy w zespole.
Ten zespół jeszcze istnieje na mapach płockiego sportu? Na mapach zespołów tanecznych?
Nie <laughs> wiem, teraz nie wiem.
Nie, chyba nie.
Wydaje mi się, że już nie, że to w momencie, kiedy już pani Kapuścińska zrezygnowała, to już powoli tam to wszystko się rozsypało.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm. I co, to ci nie wystarczyło? Chciałaś po prostu tam coś poznałaś fajnego, jak mówisz, miły czas?
Tak. Potem zajęłam się trochę hip-hopem, breakdance'em, więc w ogóle w inne klimaty.
Aha.
Przyjeżdżali do nas chłopaki z Włocławka. Tam zaczęłam jeździć z nimi na obozy. Tam poznałam następnych ludzi. Coś nowego, coś innego.
Dojrzewałaś, dojrzewałaś.
Dojrzewałam, aż stwierdziłam, że jednak chyba taniec i choreografia to jest ten kierunek, w którym chcę iść. I wybrałam się na studia już stricte taneczne, animacja kulturalna z specjalizacją taneczną.
Mhm.
Tam następne rzeczy, następne rzeczy i trafiłam do zespołu ludowego, ponieważ tak, to okazało się, najpierw tańczyłam w Ciechanowie, w zespole, tam jeździliśmy po świecie, też fantastyczny zespół.
No i zgarniasz, tak? Oho. Jaki to zespół ludowy? Aha.
I w Płocku okazało się, że potrzebują jeszcze choreografa do zespołu Politechniki Warszawskiej Mazowia.
To ty jesteś wszechstronnie, nie wszechstronnie wyszkolona, możemy powiedzieć, od tańców tradycyjnych, zespołów ludowych, klasyka, hip-hopy.
<laughs> Tak, tak, klasyka tutaj i tak, oczywiście. Wszystkie formy tańca są mi znane.
Ojej. A jakie były takie marzenia kilkunastoletniej Kasi? To był zespół właśnie Cheerleaders? O czym tak naprawdę marzyłaś? Bo widzę, że byłaś na tej drodze, na tej drodze, na tej drodze, wszystko łączy się w taniec.
Chciałam być reżyserem.
Więc kim chciałaś?
<laughs> Chciałam być reżyserem. Najfajniejsze i teraz tak jak to wspominam, to mi się śmiać chce.
Ale takim klasycznym reżyser filmowym?
<laughs> Może nie do końca, właśnie artystycznym na scenie.
Aha. Aha.
Ponieważ mając, nie wiem, 7 czy 8 lat stwierdziłam, że w szkole przygotuję inscenizację. Przygotuję inscenizację, więc w mojej głowie wystąpiły jakieś myszki biegające z jakąś karetą, tu jakieś księżniczki, tu ptaszki, tu tego.
Wow.
Zaangażowałam już prawie pół szkoły, wysłałam do nauczycieli <laughs> zaproszenia, po czym moja nauczycielka mówi: Kasiunia, a ty już masz jakiś scenariusz?
Mhm.
Masz coś przygotowane? Nie.
Nie.
<laughs> A masz już aktorów?
<laughs> Ale już się na scenie dzieje. <laughs> Nie.
Nie mam jeszcze. A kiedy chcesz to wystawić? No za tydzień. <laughs> No i wtedy dopiero się dowiedziałam, że to nie jest takie proste, że trzeba najpierw jednak przygotować coś więcej niż najpierw wysłać zaproszenia <laughs> na inscenizację i to były takie pierwsze moje kroki.
Aha. Dobrze.
A więc chyba to, że nie chciałam być tancerką do końca, a właśnie tym instruktorem, tą osobą, która przygotowuje, tworzy, działa, więc chyba ten kierunek, tak.
Czyli to, ale spełniło się. Jesteś naprawdę osobą teraz zadowoloną, szczęśliwą, a może nawet dumną z tego, że stworzyłaś tak znany przecież, lubiany i podziwiany, bo wiele medali na swoim koncie zespół.
Tak, ja jestem z tego dumna i oprócz zespołu działałam też różne rzeczy, tak więc i musicale tworzyliśmy w Młodzieżowym Domu Kultury i przygotowanie choreografii do różnych piosenek.
Mhm.
Tak więc <clears throat> nie tylko zamykamy się w cheerleadingu, ale otwieramy się na następne formy.
Czy jakieś marzenie twoje z dzieciństwa się nie spełniło? A jeszcze coś do...
No chciałabym ten musical jeszcze przygotować, tak, chyba jednak cały czas ten musical w takiej choreografii i inscenizacji takiej pełnej mojej, to też jest moje takie marzenie.
Tak?
Nadal. <laughs> Nadal działanie, nadal aktorstwo, działanie w teatrze chyba cały czas jeszcze myślę, że będę miała co jeszcze robić.
No, a jeżeli... No to dobrze, dobrze. Jeżeli ktoś tu w studio mówi o swoich marzeniach, to one się czasami spełniają i sprawdzają.
<laughs> A może.
A jaki temat musicalu?
<laughs>
Radosny, jakiś dramat, jakaś właśnie czy w stylu komediowym?
Nie, tak. Ja myślę, że
Czy co chcesz przekazać w tym musicalu i o czym opowiedzieć? Masz już plan?
cały czas jednak te oryginalne musicale interesują mnie, czyli te broadwayowskie, może trochę takie klasyki, trochę zmiana, jednak dużo śpiewu, tańca, tam gdzie jest dużo ludzi, dużo się dzieje.
Klasyki. C.
Ja lubię jednak takie wyzwania wielkogabarytowe.
Aha.
<laughs> Choreografie moje też są takimi choreografiami raczej przestrzennymi.
Mhm.
Bardzo dużo się dzieje na planszy, gdzie możemy powiedzmy obejrzeć tą choreografię z góry i wtedy tam jest dopiero działanie, tak? Nie tylko pierwszej osoby z przodu, ale tego, żeby tak, to musi się dziać.
Czyli czy z góry, z boku, czy z innej strony, każdy coś widzi, że coś się dzieje.
Tak.
Każdy odbiera to od swojej strony, każdy mówi, o, działo się.
Tak jak sędziowie zawsze mówią, że właśnie w mojej choreografii dużo się dzieje, zawsze jest coś, nie tylko taka podstawa, ale wielkie działanie, jeszcze temat i no, całe te emocje.
Aha. Mhm, mhm. Coś, co ci się w życiu na pewno udało? To impresja, czy coś jeszcze?
Córka, mąż, <laughs> wszystko mi się udało.
A, proszę. A, czyli fajnie, rodzina.
<laughs> Tak, rodzina i tutaj nasza rodzina jest bardzo artystyczna, tak więc mąż gra, tak, zespół Dobra Nasza, fantastycznie sobie chłopaki radzą i to jest pierwsze działanie, a drugie działanie, gdzie córka Przeskoczyła ten próg moich marzeń i ona mi pochłonęła część tych moich marzeń, ale inne czasy, inne możliwości, tak.
Mhm. No wiem, gra na gitarze, w zespole. No, ale inne czasy, inne czasy. Inne czasy. Dzisiaj nie miałaś takich okazji, zrobiłaś co można było kiedyś tam zrobić i spełniać marzenia, na przykład od strony tanecznej, a teraz córka już będzie na Wyspach Brytyjskich.
Tak.
Twoja już maturę.
I ona poszła właśnie w kierunku musicalowym.
Dumna jesteś też, po raz kolejny dumna jesteś pewnie, co? Cieszysz się?
Tak, to jest, bardzo się cieszę i byłam z jednej strony trochę zaskoczona, że ona właśnie w kierunku musicalowym, gdzie do końca ja nigdy jej tak nie mówiłam, ale ona stwierdziła, że chyba to jest to, co jej się podoba. To jest połączenie aktorstwa, śpiewu i tańca.
Pewnie wiedziała, że sprawi sobie radość, spełniając swoje marzenia, ale i tobie sprawi radość.
Wszystko w jednym.
Chyba to wyczuła i dlatego poszła w tym kierunku. Chciałem cię zapytać, co cię w ludziach denerwuje, co cię w ludziach cieszy, jak się z ludźmi pracuje, jakie lubisz charaktery, a w ogóle jakim ty jesteś charakterem, ale musimy już kończyć. Przepraszam cię bardzo, bo ty mogłabyś na temat osobowości, z którymi warto pracować, z którymi niedużo powiedzieć, bo ty pracujesz dzień, dzień, dzień w dzień z ludźmi, z młodzieżą, z dziećmi. Może cię jeszcze kiedyś tu zapytamy w tym programie. Dziękuję bardzo serdecznie za przybycie do studia, a ja, proszę Państwa, zapraszam na kolejnego gościa w programie Znani, ale nieznani. Tych, których oglądamy, obserwujemy z innej, często znanej strony, bo jak mówimy Katarzyna Sylwestrzak, no to wiemy gdzie. Zobaczymy ją na scenie z liderkami, a tutaj dowiadujemy się tak naprawdę, jaka jest Katarzyna Sylwestrzak. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
A ja zapraszam na innego gościa.